Dzień dobry, witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Tak zwana szybka rundka, czyli bardzo takie szybkie przekaziki. Temat, tytuł przewodni tego czytania to: czy jeszcze tej jesieni znajdę miłość? Czy jeszcze tej jesieni znajdę miłość? Jesień 2021 roku. Przekaz dla osób samotnych, poszukujących. Opcja numer 1, opcja numer 2, opcja numer 3. Spośród tych opcji sobie jedną tutaj wybierzcie, taką, która intuicyjnie do Was przemawia. Ja zapraszam Was serdecznie do subskrybowania mojego kanału, żebyście mogli być na bieżąco, będziecie wiedzieli, co jest publikowane, kiedy jest publikowane. Zapraszam Was do odwiedzania zakładki społeczność. Macie tam informacje o wszelkich rytuałach, sesjach, tym, co się odbywa na kanale w najbliższym czasie, jakie czytania są obecnie w promocji. Pamiętajcie, że robimy teraz czytania na nowy rok numerologiczny we wszystkich sferach życia, bez limitu Waszych pytań, w cenie 33 zł. Jeżeli ktoś będzie chciał pogłębić sobie tą taką naszą dzisiejszą analizę, czyli na temat miłości coś, to również są czytania partnerskie na przyszłego partnera, bądź ewentualnie, jeżeli kogoś tam macie i zastanawiacie się, czy ta osoba może być Waszym partnerem, partnerką docelową, to również takie czytanie partnerskie można sobie zamówić w cenie 33 zł i tam sprawdzamy nie tylko w kartach, bo patrzymy też w Waszą wspólną numerologię, sprawdzamy Wasze kroniki Akaszy, czyli na przykład poprzednie ważne wcielenia, bo to też może w jakiś sposób rzutować na Wasze obecne konotacje. Nic nie dzieje się bez przyczyny, kochani. Także jeżeli ktoś tutaj trafił, to jest wielce prawdopodobne, że będzie potrzebował właśnie takiego przekazu i być może tutaj właśnie któryś z tych trzech przekazów okaże się dla Was kluczowy, w jakiś sposób właśnie coś Wam tutaj unaoczni, wyjaśni, określi. Będzie po prostu łatwiej żyć. Po to właśnie stawiamy karty, żeby przede wszystkim było nam łatwiej żyć, ale pamiętając też o tym, żeby nie zapominać o pracy własnej. Praca własna jest też bardzo, bardzo istotna, powiedziałabym kluczowa. Dobrze, kochani, więc tak, zabieramy sobie na razie opcję 2 i 3. Zostaje nam opcja numer 1. No i teraz zobaczmy, czy do Was przyjdzie miłość jeszcze tej jesieni, moi drodzy. Co my tutaj mamy? Niezależność. Decyduj za siebie. Korzystaj z prawa wyboru. Niezależność. A jakie mamy tutaj dwie karty? Muszę tak brać, bo po prostu mi się strasznie tutaj ślizga i nie jestem w stanie... <laughs> Ojej! Słońce i księżyc, a w zasadzie księżyc i słoneczko. Słuchajcie, No to jest właśnie wychodzenie z wszelkiego rodzaju zależności. Wy przede wszystkim nie podjęliście decyzji, czego tak naprawdę pragniecie. Tu mogą być osoby niezdecydowane, bo często nam się wydaje, że no ja pragnę miłości, chcę, żeby ktoś był w moim życiu, ale tak naprawdę wewnętrznie nie jestem osobą na to gotową. Karta Księżyca pokazuje nam właśnie to, co w nas ukryte, jakieś rany, traumy, więc tutaj będziecie powoli z tego wychodzić. Trwa jakiś proces uleczania tego, co gdzieś głęboko w Was się działo. Możecie tutaj mieć takie tendencje do oszukiwania samych siebie, że ja już jestem gotowy, gotowa, a tymczasem no jeszcze tej gotowości po prostu na chwilę obecną brakuje i to jest powodem wstrzymania tej energii, bo Wy najpierw musicie właśnie tutaj zyskać niezależność pod każdym możliwym kątem i zdecydować zgodnie z prawem wyboru, czego po prostu w życiu chcecie. A zdecydować możemy w pełni świadomie, kiedy sami jesteśmy już właśnie niezależni od wszelkich wpływów. Być może tutaj są wpływy jakieś zewnętrzne, wpływy poprzednich partnerów, partnerek, wpływy naszych negatywnych doświadczeń, co niektórzy, wiecie co, może chodzić po prostu dla Was o taką no, niezależność nawet i finansową, niezależność mieszkaniową, bo są osoby, które rozstały się z żoną, mężem, byłą partnerką, byłym partnerem, ale często nie mają gdzie się podziać i często z wygody po prostu te osoby jeszcze mieszkają pod wspólnym dachem. No więc niestety, ale trudno będzie sobie ułożyć życie, jeżeli będziecie tutaj w jakikolwiek sposób zależni jeszcze od waszej przeszłości, od tego, co było. Tu trzeba po prostu jakby, jak to się mówi, jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz, więc tutaj no, trzeba sobie na nowo po prostu pościelić to życie, na nowo sobie je zorganizować, zdecydować o tym, że no ja już wychodzę z pewnych wpływów, nie chcę już być tutaj osobą podległą, idę rzeczywiście po swoje, no i staję się tą jednostką niezależną, samodecydującą, samostanowiącą o sobie. To jest pierwsza podstawowa rzecz, więc ja myślę, że u Was troszeczkę jeszcze ten proces potrwa i tutaj nie ma jeszcze pokazanego jakiegoś związku, miłości partnera, partnerki, więc myślę, że jesień to jeszcze będzie ten czas na uleczanie się. Potrzebujecie po prostu trochę więcej czasu, więc tutaj nie nerwowo, nie na hura, po prostu zróbmy to, co jest do wykonania w naszym własnym zakresie, uleczmy to, a są jakby na to duże szanse i wszystko jest na jak najlepszej drodze, bo to słoneczko będzie Wam tutaj pomagało w tym. Wychodzicie, niektórzy mogą wychodzić z takiej ciemnej nocy duszy, jak to się mówi, czyli naprawdę z trudnych stanów. Niektórzy mogą wychodzić z uzależnienia od jakiejś osoby z przeszłości. Wiecie, na czym polega to uzależnienie? Że czasami jest tak, ktoś nas zostawia albo my kogoś zostawiamy, ale cały czas o tej osobie myślimy i wierzymy w to, że to jeszcze ma szansę się naprawić, że na przykład on czy ona wróci. I tak się bawimy, mamimy tą iluzją bardzo, bardzo długo. Możemy sobie w tym żyć przez wiele, wiele miesięcy, a nawet wiele, wiele lat, a niestety inne okazje nam po prostu przelatują obok nosa, więc tutaj już to jest wychodzenie z tych wszelkich takich iluzji, z takich zależności od osób, które odeszły, no i niestety prawdopodobnie po prostu nie wrócą. Nawet nie wiem, czy słowo niestety jest tutaj właściwym, bo skoro te osoby odeszły, albo skoro Wy pozbyliście się tych osób ze swojego życia, to znaczy, że nie były po prostu dla Was właściwe, że należy po prostu tutaj skupić się na sobie i poszukiwać kogoś innego. Popatrzmy sobie na opcję numer 2. Tutaj mamy cisza. O, zobaczcie, jak to wygląda. Jakby ktoś tutaj właśnie w jesiennych liściach się zakopał i zapadał w sen zimowy. No, dosłownie coś takiego. Zobaczcie. Pozwól odpocząć swojemu umysłowi. W ciszy znajdziesz ukojenie. Tu jest bardziej potrzeba odpoczynku, takiego wyciszenia. Król Pentakli i karta wieży. No tak, dokładnie, bo tu w waszym życiu coś się posypało prawdopodobnie ostatnimi czasy albo jeszcze wcześniej. I wy jakby jeszcze się nie pozbieraliście po tej wieży. Król Pentakli też pokazuje nam kartę, która mówi o potrzebie takiego silnego, silnego uziemienia. Tutaj właśnie jest to uziemienie dosłownie i w przenośni, bo mamy kontakt z ziemią, mamy kontakt z naturą. Dużo powinniście właśnie w najbliższym czasie spacerować, nawet jeżeli jest ta jesienna aura, to mimo wszystko starać się wychodzić z domu, korzystać z tego. Tu jest potrzebne odzyskanie jakiejś równowagi, stabilności, bo w tej wieży to widać, że jakby świat się zawalił. Tu mogło być zakończone małżeństwo, bo król Pentakli pokazuje nam na przykład kartę męża, takiego właśnie stałego partnera naszego, więc to są już takie bardziej oficjalne związki, ale jest karta wieży, więc coś się posypało po prostu jak domek z kart. Dlaczego się posypało? Bo nie było to po prostu dla Was. No i to właściwie w ten sposób można by było to wytłumaczyć. Wieża zawsze nam się chwieje w podstawach. Jak podstawy są przeżarte rdzą, no to wiadomo, że ten budynek się nie utrzyma, że on się prędzej czy później zawali. I tak było z niektórymi prawdopodobnie waszymi relacjami, niekoniecznie tylko romantycznymi, ale po prostu te, które się miały zawalić, to się zawaliły. I tutaj wy jesteście jakby na moment po zawaleniu się tej wieży, kiedy właśnie musi nastąpić teraz cisza, kiedy trzeba po prostu to na nowo poukładać, kiedy osiada gdzieś tam ten pył, ten kurz, zaczynamy uprzątać gruz, zaczynamy sprzątać w tym naszym życiu, ale tu potrzebujemy w tym momencie odpoczynku. Niektórzy potrzebują dosłownie regeneracji sił, takich zdrowotnych, fizycznych, żeby poleżeć w łóżku, żeby zadbać o swoją odporność, połykać witaminę D3, no takie po prostu odpornościowe sprawy, żeby teraz zadbać o swoje zdrowie, bo tutaj Król Pentakli też mówi o tym, że trzeba zadbać o jakąś taką stabilność, stabilność psychiczną, stabilność fizyczną, być może dla niektórych stabilność finansową, jeżeli utraciliście też płynność finansową i grunt pod nogami. To jest czas na zajęcie się sobą, troszeczkę podobnie jak w opcji numer 1, aczkolwiek tutaj Trochę inaczej to się pokazuje pod względem przyczyn tego stanu, ale to jest czas na zajęcie się sobą, więc ja myślę, że tutaj jesień dla Was, dla dwójeczek jeszcze nie jest też tym czasem, kiedy po prostu miłość przyjdzie. Tu jest w tym momencie kwestia bardziej zaopiekowania się sobą, dosłownie jakbyście właśnie zapadali w ten sen zimowy, więc może na przykład dopiero na wiosnę ta miłość do Waszego życia zawitać. Opcja numer 3, popatrzcie, błogosławieństwo. Jaka to jest piękna karta. Bądź wdzięczny za to, co masz. Wdzięczne serce wzbudza więcej radości, miłości i powodzenia. Czyli tutaj już skupiając się na tym, co mamy na dany moment, nawet jeśli nam tej miłości, związku, partnera, partnerki brakuje, to na pewno są rzeczy w Twoim życiu, za które możesz dziękować. Oczywiście, bo jesteś cesarzową, czyli jesteś osobą, której tutaj naprawdę dużo się dostało. Może jesteś po prostu matką, bo mamy pazia pentakli. Jeśli nie, to chodzi tutaj o takie powiedzmy dobre koniunktury zawodowe, na przykład perspektywy na nową pracę, na działalność gospodarczą, na dobre zdrowie, ewentualnie na właśnie dobre potomstwo, czyli, bo to jest nasza duma, tak? To jest duma tej cesarzowej, czyli po prostu jej dziecko, jej syn bądź córka, to jest właśnie to, za co powinna być wdzięczna, że na przykład jeżeli są osoby, kobiety, którym się rozsypały po prostu poprzednie związki i było takie załamanie, to pamiętajcie, że to, co dostałyście w ramach tego związku, czyli na przykład wasze dzieci z tych poprzednich małżeństw, związków, nawet tych, które się rozpadły, to to jest to właśnie wasze błogosławieństwo, to jest coś, za co należy być osobą wdzięczną i spójrzcie na to w ten sposób, że może ten związek nie był dobry, może teraz żałujecie, że spotkałyście czy spotkaliście na swojej drodze takiego, a nie innego człowieka, może żałujecie, że w ogóle w ten związek weszliście, weszłyście, ale gdyby tak nie było, gdyby to wszystko się nie rozegrało, to albo nie mielibyście teraz dzieci, które są waszą chlubą, te dzieci nie miałyby po prostu szansy przyjścia na świat, albo no nie bylibyście taką obrotną osobą, jaką jesteście, taką zaradną, która potrafi sobie ze wszystkim poradzić, taką po prostu samowystarczalną, bo nasza niezależność, nasza zaradność życiowa rodzi się właśnie w takich sytuacjach, które czegoś od nas wymagają, które nie są dla nas łatwe i które nie są dla nas komfortowe. No jeżeli mamy sielankowe życie, to niestety się tego nie nauczymy, aczkolwiek myślę, że nie ma na tym świecie osoby, która miałaby sielankowe życie, bo masz pieniądze, to może ci brakować czegoś w innych sferach, masz zdrowie, może ci brakować miłości czy pieniędzy. Tutaj no, po to jesteśmy, żeby zmagać się z różnymi trudnymi sytuacjami, uczyć się odpowiedniego podejścia do życia, no i radzenia sobie z problemami. Problemy są po to, żeby je rozwiązywać. Więc tutaj myślę, że Was coś Umocniło Wasze poprzednie doświadczenia i teraz jest kwestia tego, że Wy już właściwie prawie wszystko w tym życiu macie, prawie wszystko osiągnęliście to, co chcieliście. Być może właśnie brakuje tej osoby, tej jednej, jedynej osoby u boku. I żeby tę osobę przyciągnąć, to musicie nauczyć się tej postawy wdzięczności za to, co macie, że już macie rodzaj błogosławieństwa. Natomiast powiem Wam tutaj akurat dla opcji trzeciej, myślę, że jesienią jest szansa, aby ktoś się w Waszym życiu pojawił, no bo cesarzowa oczywiście jest kobietą, która jest w związku, jest kobietą zajętą, tu jest ten paź pentakli. Myślę, że może się pojawić po prostu dla Was młodszy partner do związku i to będzie takie nagłe błogosławieństwo, takie po prostu porażenie, coś, co się może bardzo szybko zacząć, bardzo szybko zacząć rozgrywać. Nawet byście się tego nie spodziewali, bo zobaczcie, tutaj są te błyskawice, tak? Jest taka gołębica, która nagle spada z nieba, jak za uderzeniem po prostu tych klawiszy, więc to się dzieje nagle, nieoczekiwanie, ale to się ma prawo zadziać dopiero wtedy, kiedy rzeczywiście jesteśmy w pozycji tej cesarzowej, czyli mamy takie poczucie, że wreszcie jestem w pełni sił, niczego mi w życiu nie brakuje, jestem zadowolony, zadowolona z tego, co mam i wtedy mogę przyciągnąć jeszcze właśnie tę miłość, tą dodatkową osobę do swojego życia, kiedy sama czy sam jestem zrównoważonym człowiekiem. Ale tutaj myślę, że jesienią no, jest duże prawdopodobieństwo, że dla trójeczek coś się tutaj zmieni pod względem miłosnym, że tutaj coś się wydarzy. Także tego Wam serdecznie życzę. Pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.